Czy Robert Lewandowski właśnie stoi przed najważniejszą godziną swojej katalońskiej przygody w roku 2026 i czy dzisiejszy półfinał Pucharu Króla przeciwko Atletico Madryt to oficjalna odpowiedź na pytanie, czy pan profesor wciąż jest królem pola karnego zdolnym do uciszenia Riyadh Air Metropolitano? Gdzie oglądać ten absolutny hit i dlaczego duma Barcelony Hansiego Flicka musi dziś uważać na ranną bestię Diego Simeone, która w Pucharze Króla potrafi dokonywać rzeczy niemożliwych? Czwartek 12 lutego 2026 roku staje się datą, która może na stałe zapisać się w historii polskiego futbolu w Hiszpanii, ponieważ właśnie dziś o godzinie 21 oczy milionów kibiców zwrócą się w stronę Madrytu. Półfinał Pucharu Króla to nie jest zwykły mecz, to bitwa o dziedzictwo i o prawo do gry w wielkim finale, w którym na zwycięzcę czekają już ekipy Athletic Bilbao lub Realu Sociedad. Sytuacja jest niezwykle napięta, ponieważ Barcelona Hansiego Flicka przyjeżdża do stolicy Hiszpanii jako lider La Liga i drużyna, która w ostatnich tygodniach prezentowała futbol totalny, miażdżąc rywali swoją intensywnością i odwagą w ataku. Z drugiej strony mamy Atletico Madryt, zespół, który pod wodzą Diego Simeone przeszedł w tym sezonie przez prawdziwy rollercoaster nastrojów od bolesnych porażek ligowych po spektakularne triumfy pucharowe, które przywróciły wiarę w serca fanów Los Colchoneros. Atmosfera przed dzisiejszym starciem jest gęsta od emocji, zwłaszcza w kontekście Roberta Lewandowskiego, który mimo statusu legendy coraz częściej musi walczyć o każdą minutę na boisku z młodszymi kolegami, którzy chcą przejąć jego koronę. Pytanie o to, o której gra Robert Lewandowski i gdzie można śledzić jego poczynania, jest dzisiaj najczęściej zadawanym pytaniem w polskim internecie, ponieważ wszyscy czujemy, że duma naszego napastnika nie pozwoli mu na przejście obok tego meczu obojętnie. Aby zrozumieć wagę dzisiejszego spotkania, musimy cofnąć się do wydarzeń z początku lutego, kiedy to Barcelona stoczyła bój w ćwierćfinale z drugoligowym Albacete. Choć duma Katalonii ostatecznie zwyciężyła 2-1 i zapewniła sobie awans, to styl, w jakim to osiągnęła, wzbudził wiele dyskusji w hiszpańskich mediach. Lewandowski w tamtym meczu rozegrał pełne 90 minut, ale był odcięty od podań i borykał się z gęstą defensywą rywala, co sprawiło, że po końcowym gwizdku spadła na niego fala krytyki. Jednak ligowa rzeczywistość Barcelony to zupełnie inna historia, ponieważ podopieczni Flicka odnieśli serię trzech imponujących zwycięstw z rzędu, wygrywając kolejno z Oviedo 3-0, Elche 3-1 oraz Mallorca 3-0. W tym ostatnim starciu, które odbyło się zaledwie 5 dni temu, Lewandowski przypomniał o sobie, strzelając bramkę i notując ocenę blisko 8 w skali SofaScore, co daje nadzieję, że pan profesor odnalazł właściwy rytm przed dzisiejszą wyprawą do Madrytu. Flick udowodnił, że potrafi rotować składem tak, by zachować świeżość kluczowych graczy i dziś dowiemy się, czy duma z posiadania Lewandowskiego przeważy nad chęcią wystawienia bardziej mobilnego Ferrana Torresa, który w tym sezonie jest najlepszym strzelcem zespołu. Atletico Madryt przystępuje do dzisiejszego półfinału w nastrojach niezwykle skomplikowanych, ponieważ duma z awansu do najlepszej czwórki jest mącona przez brak stabilności w La Liga. Zespół Simeone w swojej drodze do półfinału dokonał rzeczy niemożliwej, rozbijając Real Betis aż 5-0 w ćwierćfinale, co było pokazem nieprawdopodobnej siły ofensywnej i taktycznej dyscypliny.
To zwycięstwo było sygnałem dla całej Hiszpanii, że Atletico w Pucharze Króla czuje się jak ryba w wodzie i nie zamierza tanio sprzedać skóry nawet tak rozpędzonej Barcelonie. Jednak ligowe występy Los Colchoneros to pasmo wzlotów i upadków, o czym świadczy bolesna porażka u siebie z tym samym Betisem 0-1 zaledwie 4 dni temu. Wcześniej Atletico potrafiło wygrać z Mallorcą 3-0, by potem bezbramkowo zremisować z Levante, co pokazuje, że Duma Madrytu ma problemy z utrzymaniem koncentracji na dystansie kilku meczów. Simeone wie, że dzisiejsze starcie na Riyadh Air Metropolitano jest dla nich meczem sezonu, ponieważ Puchar Króla to najkrótsza droga do trofeum, które mogłoby uratować wizerunek klubu w oczach wymagających socios. Robert Lewandowski w wieku 37 lat wciąż jest centralną postacią każdej analizy taktycznej przed meczami Barcelony, ponieważ jego średnia gola na minutę wciąż budzi podziw u ekspertów z całego świata. Polak w obecnym sezonie uzbierał 12 bramek we wszystkich rozgrywkach i choć Ferran Torres strzela częściej, to duma i doświadczenie lewego są bezcenne w meczach o takim ciężarze gatunkowym jak dzisiejszy półfinał. Statystyki pokazują, że Lewandowski najlepiej czuje się w starciach z zespołami, które grają otwartą piłkę, ale duma Atletico polega na morderczym pressingu i niskiej obronie, co zawsze stanowiło wyzwanie dla polskiego snajpera. Po drugiej stronie boiska będziemy śledzić poczynania Antoine Griezmanna oraz szczelność defensywy, którą Simeone potrafił stawić tak, by zniechęcić nawet najzdolniejszych napastników świata. Walka w środku pola pomiędzy De Jongiem a pomocnikami Atletico będzie kluczowa dla tego, kto przejmie inicjatywę i narzuci swoje warunki gry od pierwszego gwizdka sędziego, który wybrzmi punktualnie o godzinie 21. W tle dzisiejszego sportowego widowiska toczą się rozmowy, które mogą na zawsze zmienić przyszłość Roberta Lewandowskiego, ponieważ światowe media huczą o pierwszej oficjalnej ofercie od Chicago Fire. Według doniesień ESPN Duma polskiego ataku ma na stole dwuletni kontrakt w MLS, który kusi nie tylko gigantycznymi pieniędzmi, ale przede wszystkim statusem niekwestionowanej gwiazdy numer 1. Lewandowski w Barcelonie musi akceptować rolę zmiennika i mentora, co dla zawodnika o jego ambicjach jest sytuacją niezwykle trudną do przełknięcia na dłuższą metę. Fakt, że Duma Katalonii wciąż zwleka z rozmowami o nowej umowie i chce podjąć temat dopiero w kwietniu, sprawia, że każdy kolejny mecz w Pucharze Króla może być postrzegany jako pożegnalny turniej Lewego po wielkich stadionach Europy. Dziś Lewandowski ma szansę pokazać, że duma mistrza wciąż płonie w nim równie mocno jak w dniu transferu z Monachium i że amerykański sen może jeszcze chwilę poczekać na swoją kolej. Dla wszystkich kibiców, którzy zastanawiają się, gdzie obejrzeć dzisiejszy pojedynek, mamy jasną informację, że duma polskiego nadawcy sportowego Eleven Sports stanie na wysokości zadania. Transmisja telewizyjna będzie dostępna na kanałach Eleven Sports 1, Eleven Sports 1 HD oraz dla posiadaczy najnowocześniejszych odbiorników w jakości Eleven Sports 1 4K. Początek spotkania zaplanowano na godzinę 21 w czwartek 12 lutego 2026 roku, a komentarz i oprawa przedmeczowa z pewnością dostarczą nam wszystkich niezbędnych emocji jeszcze przed pierwszym kopnięciem piłki. Wynik na żywo oraz relację tekstową minuty po minucie będzie można śledzić na stronach przeglądu sportowego Onetu, co jest idealnym rozwiązaniem dla tych, którzy nie mogą być przed telewizorem, ale chcą być na bieżąco z każdym ruchem Roberta Lewandowskiego na murawie Riyadh Air Metropolitano.
Centralnym motywem całej tej sportowej opowieści jest nieustanna walka o godność i prawo do bycia na szczycie w momencie, gdy wszyscy wokół zaczynają wątpić w trwałość legendy. Hit tej narracji prowadzi nas od zwycięstw Barcelony w lidze przez miażdżącą przewagę Atletico w poprzedniej rundzie aż po dzisiejszy wieczór, który ma być ostatecznym testem dla obu gigantów. Wszystko w tej historii skupia się wokół pojęcia ambicji, ponieważ duma Lewandowskiego i duma Simeone zderzą się w Madrycie w sposób, który może przynieść nam jeden z najlepszych meczów tego roku. To opowieść o tym, jak duma narodowa biało-czerwonych fanów śledzących każdy krok swojego idola spotyka się z brutalną rzeczywistością hiszpańskich pucharów, gdzie błędy nie są wybaczane, a sukces mierzy się tylko awansem do finału. Redfred całej tej sytuacji pokazuje nam, że luty 2026 roku to moment, w którym duma z posiadania Lewandowskiego w Barcelonie musi zostać poparta jego skuteczną grą w meczach o najwyższą stawkę, by uciszyć spekulacje o transferze do Chicago, udowodnić, że era pana profesora wciąż trwa. Robert Lewandowski wyjdzie dziś na murawę w Madrycie jako człowiek, który nie ma nic do udowodnienia, ale który wciąż czuje głód trofeów, silniejszy niż upływający czas i narastająca presja młodszych pokoleń. Czy duma polskiego snajpera pozwoli mu na poprowadzenie Barcelony do zwycięstwa nad Atletico i czy dzisiejszy wieczór o godzinie 21 stanie się początkiem drogi po kolejne trofeum w jego bogatej karierze? Wszystko wskazuje na to, że nadchodzące godziny będą czasem wielkiej piłki i jeszcze większych emocji, a my z zapartym tchem będziemy obserwować, czy pan profesor ponownie udowodni swoją wielkość na oczach całej Hiszpanii. Przekonamy się niebawem, czy duma Barcelony Hansiego Flicka wytrzyma napór madryckiej publiczności i czy transmisja w Eleven Sports uwieczni kolejny wielki moment polskiego napastnika w barwach Blaugrany. Jedno jest pewne, że duma z osiągnięć Roberta Lewandowskiego pozostanie z nami niezależnie od wyniku, ale dzisiejszy Puchar Króla to szansa na napisanie nowego pięknego rozdziału w tej niesamowitej historii. Czy to będzie wielki triumf Lewego? Odpowiedź nadejdzie już wkrótce w Madrycie.